Dlatego w tym momencie chciałabym również z wielką przyjemnością nagrodzić tych uczniów, którzy wyróżnili się w osiąganiu sukcesów w edukacji szkolnej. Zapraszam wychowawczynię klasy drugiej. Zofia Juzyszyn i również rodziców, jeśli są. Zosiu, jesteś wzorowa, jesteś wyróżniona, jesteś jedna wśród, wśród najlepszych w tej szkole. Marysia Witko i również, o, mamę też prosimy. Zuzanna Figurek i również rodziców, jeśli są. Maksymilian Dziuba, rodziców, jeśli są, zapraszamy. Karol Kasica i rodzice, jeśli są. Bartosz Jasiński, zapraszam. Dziękuję klasie drugiej.